Symbole mają duże znaczenie w życiu narodów, w tym Polski. Jest to stwierdzenie tak głębokie, że kiedy je wymyśliłem, mało nie utonąłem. I symbole narodowe trzeba poznawać i je pielęgnować. No, zaraz wszyscy utoniemy. No ale to jest prawda. Na przykład młodzieżówka Młodzieży Wszechpolskiej urządziła sobie czysto narodową imprezę, a więc zakrapianą. No i w gazetach ukazały się zdjęcia wszechmłodych Polaków, którzy demonstrują symboliczny gest uważany powszechnie za Heil Hitla. No i prasa najeżdża strasznie na tych polskich wszechludzi, że oni witali fotografa gestem Heil Hitla, a on im odpowiadał Heil Hitla panu. Nic bardziej błędnego. Oni się zasłaniali przed obiektywem aparatu fotograficznego, bo są skromni. A jeśli nie, to uniesienie rąk w tym charakterystycznym, symbolicznym geście było starorzymskim pozdrowieniem skierowanym do Romana Giertycha. Pax Romana, czyli spoko Roman, uciągniemy gościu z PiSem i Kaczyńskimi. Pozytywne takie przesłanie, symbol wiary w przyszłość. Z kolei w Niemczech jeszcze przed naszymi wyborami parlamentarnymi można było sobie kupić puzzle europejskie. Poszczególny, poszczególne elementy układanki to był jeden kraj i każde państwo miało swój symbol. Tam Hiszpania byka, Szwecja łosia, a Polska co? Kaczkę. I pytanie, skąd Niemcy wiedzieli? Od wszechdzieży młodopolskiej? No nie wiem, czy wiedzieli, ale my powinniśmy wiedzieć, że ta kaczka na tej niemieckiej mapie układance to jest nasza prasłowiańska kaczka. I ktoś mógłby spytać, a takich nie brakuje. Hola, hola, panie Tomek, jaka prasłowiańska kaczka? No odpowiadam, no ta, która według legendy wykarmiła trzech naszych władców. Lecha, Pecha i Leppera.